Proszę bardzo. Proszę pan tam pod filarem później.
Rzucam hasło, jak w tym wszystkim Białoruś wygląda, bo żeśmy o niej nie wspominali.
Pana nie widzi, żeby krzyknąć.
Wygląda tak, że Białoruś wygląda tak, że jest w rosyjskiej strefie wpływów, nie podejmuje żadnych gwałtownych ruchów, żeby się z tej rosyjskiej strefy wpływów wydobyć, bo to jest ponad jej siły. Natomiast jeśli tylko się pojawia okazja, żeby grać na własną rękę, to taką okazję natychmiast Łukaszenka podejmuje. Jak konflikt na Ukrainie wybuchł, to kto był gospodarzem szczytu w Mińsku, na który Polska nie została zaproszona w ogóle przez nikogo? Łukaszenka. I jakoś nikt się nie strefił i wszyscy mu rękę podawali i nikt potem ręki se nie obciął, bo że się strefiła, prawda? Więc nic to tak pani tam Agnieszka Romaszewska-Guzy tam opowiada w telewizji Biełsat różne opowieści takie sentymentalne, ale chyba sama w to nie wierzy, bo ja uważam, że to jest osoba inteligentna. A ludzie inteligentni nie wierzą we własną propagandę. W naszą propagandę to mają wierzyć inni, ale nie my. Prawda? No i tak. Proszę bardzo, pan. Tak, tak.
Tak, pan mówił, że Polską rotacyjnie rządzą trzy stronnictwa: pruskie, ruskie i amerykańsko-żydowskie.
Tak. Tak powiedziałem.
Ja mam takie pytanie, czy jest szansa na stworzenie czwartego stronnictwa, stronnictwa polskiego?
To próbujmy.
Czy widzi pan w ogóle taką możliwość?
No, możliwość jest zawsze, szanowny panie, zwłaszcza jak będziemy próbowali. Zwłaszcza jak będziemy próbowali. Ale dobrze jest przedtem oczyścić sobie przedpole i agenturę wziąć na powróz. Bo jak nie weźmiemy agentury na powróz, to ona nas na powróz weźmie. Właściwie już nas trzyma na powrozie. Proszę bardzo.
Białoruś chciałem dopytać, bo mnożą się te koncepcje Międzymorza i pytanie, czy dla Białorusi jest miejsce w Międzymorzu, to raz, a pytam dlatego, że inny publicysta, dość znany w Polsce, wypowiada się często, Grzegorz Baran, zresztą z którym pan będzie mówić jednym głosem prawdopodobnie za kilka dni, bo będzie wykład na temat źródeł antypolonizmu, w którym panowie biorą udział. On często stawia Białoruś jako klucz dla polskiej geopolityki, że powinniśmy przez Mińsk do Moskwy na przykład. I skąd u niego taka koncepcja? A pan już raz powiedział chyba niedawno, że powinniśmy zapomnieć w Międzymorzu o Ukrainie i Białorusi. I dlaczego powinniśmy zapomnieć?
No z prostego powodu, że narody, które tam żyją, wcale nie podzielają polskich marzeń o odbudowie Wielkiej Rzeczypospolitej Jagiellońskiej. Wcale nie, to jest, byłem niedawno na Litwie.
Litwa jest państwem niewielkim, ale i tam zauważyłem, bo to trudno nie zauważyć tego, staranne zacieranie wszelkich śladów wspólnej historii. Staranne zacieranie wszelkich śladów wspólnej historii. Więc liczenie na to, że to się zmieni, to są złudzenia, to są mrzonki. My się nie powinniśmy, że tak powiem, zaczadzać takimi iluzjami, bo te narody wcale nie chcą żadnej wspólnoty politycznej z Polską. Co więcej, warunkiem stworzenia, to co powiedziałem o heksagonale uzupełnionym i poprawionym, jest przekonanie w tym momencie Stanów Zjednoczonych do poparcia tej koncepcji. Otóż obawiam się, że o ile w granicach ścisłych, granicach środkowej Europy to jeszcze można by było osiągnąć, to sugestia powiększenia tego obszaru o Europę Wschodnią, obawiam się, żeby została odrzucona. Dlatego no, można by to sprawdzić, można by to wysondować i dlatego z prawdziwym przerażeniem dowiedziałem się, nawet nie jestem pewien, nie chce mi się wierzyć, że to prawda, ale mówił mi to taki człowiek, który no, wydaje się dobrze poinformowany, który uczestniczył, brał udział w sztabie wyborczym Donalda Trumpa. Polak, młody Polak. I on mi powiedział, że słyszał deklarację ministra Waszczykowskiego, który się chwalił, że polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych nie miało żadnych kontaktów ze sztabem wyborczym Donalda Trumpa. Po prostu aż mi się nie chciało w to wierzyć, że to prawda. Jeżeli to prawda, no to naprawdę, to my daleko nie, to <laughs> tak się polityki nie robi. No. To tak się polityki nie robi. Aż mi się nie chciało wierzyć, że to prawda. Więc jeszcze raz powtórzę, polityka jest realizowaniem możliwości, a my powinniśmy pamiętać, że to nie my decydujemy o zakresie tych możliwości. My możemy się poruszać w zakresie możliwości stworzonych przez kogoś innego. Jeżeli apelujemy do niego, żeby on tutaj udzielił jakiejś gwarancji czy protekcją swoją to otoczył, no to musimy się liczyć z tym, co on na ten temat sądzi. I to nie na takiej zasadzie, że my narzucimy mu swój punkt widzenia, bo nie narzucimy. Oni, Amerykanie na przykład, będą rozumieli interes państwowy Stanów Zjednoczonych, wszystko jedno, mądrze czy nie mądrze z naszego punktu widzenia, ale po swojemu.
I jeżeli my chcemy coś ugrać z sojuszu z nimi, to musimy się nauczyć dostrajać nasz interes państwowy do tego, jak oni rozumieją swój. Bo jak się tego nie nauczymy, to nic nie ugramy. Nie narzucimy im swojego sposobu myślenia, bo oni będą myśleć po swojemu. To jest wielkie państwo i tam Ameryka to jest centrum świata i to tak rozumują. One tak nawet wykształcone warstwy, nawet jak się do tego nie przyznają, to w ten sposób myślą, instynktownie w ten sposób myślą. To potęga tego kraju daje im taką pewność siebie. A my nie mamy takiej pewności siebie. Proszę bardzo.
Nie to, żebym podsumowywał tą sprawę, ale o jednym chyba zapomnieliśmy, że jeden drugiego robi w konia, żeby go do ziemi uziemić, nie? Przykładowo. No i tak na tym polega wykiwanie jeden polityka przez drugiego. Ale w ogóle ludzkość zapomina, że światem rządzi Bóg. I tutaj nie ma, czy by odwołać Hitlera, przecież był w stanie Bóg odwołać, nie? I każdego innego przywódcę mógłby odwołać w każdej chwili. I co będzie, to się nie przejmujmy właściwie w tym układzie, bo i tak nie mamy wpływu na to. Dziękuję.
Proszę pana, myślę, że nie ma pan racji. Proszę nie gniewać, ale myślę, że nie ma pan racji. Bo z tego, co o Panu Bogu wiemy, no niewiele wiemy, ale trochę tam wiemy. Dzięki religii na przykład chrześcijańskiej, to jedną rzecz wiemy o nim, o jego postępowaniu, że on nie robi nigdy nic za kogoś, tylko pomaga. I oczekiwanie, że Pan Bóg za nas wszystko zrobi, proszę nie gniewać, ale byłoby trochę niegrzeczne, bo byśmy traktowali Pana Boga jako rodzaj parobka. No, Panie Boże, zróbcie no tu coś tam, prawda, wyzwolcie nas tutaj spod jarzma, prawda, jakiś nie wiem jakiego tam, mniejsza o to jakiego. I jakby Pan Bóg to zrobił, no to udzielibyśmy mu pochwały, no spisałeś się, no, ten. Otóż nie, nie, trzeba, Pan Bóg pomaga. Trzeba samemu coś zrobić, to wtedy można liczyć na boskie auxylia. Jak ktoś nic nie robi, to nie ma prawa liczyć na to, że Pan Bóg za niego coś załatwi i to jest nasza pewna skaza, bo my, to zresztą zauważył taki, no niezbyt przychylnie do naszego narodu usposobiony, rosyjski ambasador w XVIII wieku w Warszawie, Otton von Stackelberg. W raporcie do Katarzyny, on ten raport pisał te raporty po francusku, w raporcie do Katarzyny zapisał takie zdanie, że wolność polska, ja niestety niezbyt dokładnie je zacytuję, że wolność polska nauczyła Polaków, czy skłoniła Polaków do kultu działań, on to napisał l'appareil l'extérieur, czyli to właściwie się tłumaczy dosłownie do kultu działań zewnętrznych, ale tak naprawdę z kontekstu wynikało, że do kultu działań pozornych. I my bardzo lubimy działania pozorne, bo to dają nam złudzenie uczestnictwa w czymś ważnym. Jednocześnie to jest bezpieczne, bo w działaniach pozornych nikomu się nie narażamy z niczym. Tyle tylko, że działania pozorne mają charakter pozorny i wywołują pozorny skutek. Natomiast działania rzeczywiste no, są trochę trudniejsze, bywają ryzykowne, trzeba głowę nadstawić, ale za to przynoszą skutki rzeczywiste i to jest ta różnica. I tyle. No to ja nie mówię, że nie powinniśmy, wie pan, jak jeśli na przykład 10 milionów ludzi jednocześnie publicznie modli się w jakiejś intencji, to to jest fakt polityczny, niezależnie od wymiaru nadprzyrodzonego. To to jest fakt polityczny. 10 milionów ludzi, którzy się modlą w jakiejś intencji, to jest wyraz jakiejś woli potężnej, prawda? Niezależnie, powiadam, od wymiaru metafizycznego, bo ja się na metafizycznym wymiarze nie znam. Natomiast no, to jest też fakt polityczny, a fakt w polityce to tak jak w religii dogmat. Nie dyskutuje się z nim, przyjmuje się go do wiadomości po prostu.
Amerykanie być może postawili tym ubeckim dynastiom, starym kiejkutom, ja tak, no możemy was wpisać, ale pokażcie, co potraficie. Czy w ogóle warto was wpisywać? I oni, tak jak kiedyś w dawnych czasach, jak jakiś czeladnik chciał się wyzwolić na majstra, to co wykonywał? Majstersztyk. Taką jakąś pracę pokazywała, jakie to on ma umiejętności. I stare kiejkuty wykonały majstersztyk w postaci partii nowoczesnej pana Ryszarda Petru.
Tym bardziej, że jeżeli prawdą jest to, co mówi kolega Macierewicz, że tam bomba wybuchła, czy nawet dwie, no to ktoś tę bombę musiał włożyć, a gdzie? No w Warszawie chyba włożył, no ale przecież nie w powietrzu. O, no to widzę, że pani więcej wie niż chce mi powiedzieć. To.